Uważaj na niego, dziewczyny, kolego, uważaj na niego. Uważaj na niego. Jest z metra cięty, prosto z pani wyjęty. Uważaj właśnie dlatego. Jego oczy marzące, jego usta drwiące, jego aury pachnące. Uważaj na niego. Jego kosmetyki, jego taty fabryki, jego kraje gorące. Pokaż mi śniegi. Zjedź ze mną po białej łące. Nie bierzmy kolegi. Szepcą do ucha jego usta drwiące.
Gdzie są moje japońskie kolczyki?
Co?
Japońskie!
Ja nie znam japońskiego.
No Boże, ja mam za trzy godziny zdjęcia próbne, po prostu w tym domu nic nie można znaleźć, jeszcze woda się przelewa.
Przebiega? Kto? Baśka przebiega? Gdzie przebiega?
Szanowanie. Co się popsuło?
Czy w tym kraju hydraulicy muszą wyglądać jak hydraulicy?
Siemano, maluta. Naprawimy kaloryferzysko i pobalangujemy trochę. Co? Czy chcesz poznać tajniki indochińsko-jamajskiej sztuki miłości, w której jestem supermasterem? Zabiorę cię na drugi koniec tęczy. Dalej nawet niż do Sieradza. Love me tender. Pani. Proszę pani! Co się popsuło, złociutka?
No i co? Da się coś z tym zrobić?
Niestety nie.
No żartuję.
Zgadła pani.
Wesoły hydraulik. Bosko zaczyna się ten dzień.
<laughs> Żarcik.
No dlaczego pan mnie nie uprzedził, że zakręci wodę? Ja przecież muszę się opłukać, bo mam casting.
A, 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 a mówią, że praca hydraulika jest niewdzięczna, no. Dla mnie to pani wygląda szalenie sexy, <laughs> zwłaszcza ta piana. <laughs>
Ja ostatni raz. Bardzo pana proszę, niech pan na chwilę odkręci. Potrzebuję trochę wody.
Proszę pani, dla pani wszystko. Z jednym wyjątkiem.
Z jakim?
No, nie zejdę do tej piwnicy śmierdzącej. Tam są wielkie te szczury.
Może zapłacę panu?
O, jeśli w naturze, to ja bardzo chętnie, proszę pani. Nie, proszę pani. Najpierw przyjemność, potem praca. Najpierw praca, potem przyjemność. <laughs>
To powinno wystarczyć.
A, a co ja będę pił?
A to co? Najpierw praca, potem przyjemności. Tak?
Ale ma te szczurki.
Coś poważnego?
Jeszcze, jeszcze nie wiem. Kaloryfer, wie pani, to jest jak teściowa. Nigdy nie wiadomo, co jej strzeli do łba.
A bo pan jest żonaty.
Żonaty? To jest, proszę pani, za mało powiedziane. Ja, ja zostałem uwięziony przez dwie strzygi, które wypijają ze mnie krew. Przechlapane, <laughs> mówię pani. Wie pani, że ja ostatnio wyciągłem ze zlewu odcięty palec?
Jaki palec?
No, chyba wskazujący.
Nie no, to musiał być dla pana okropne.
Wie pani, zostawiłem sobie coś na pamiątkę. Pokażę pani.
Mhm.
No. Pani patrzy. Ha! <laughs> Taki żart, że... że... Że ale pudełko i ten watki troszkę, że sam bym...
A.
<laughs> Lubię tak wymyślić takie rzeczy, no. Będę robił. O, żeż ty. Zaklei się, nie?
Co się tutaj dzieje? No przecież mnie łeb pęka, tyle się nie mogę wyspać.
O, sorry Matylda, ja zapomniałam, że ty jesteś po nocnej robocie.
E, przepraszam, pani też tutaj e, mieszka?
Tutaj nie można mieszkać, tutaj można zwariować. Już lepiej bym się wyspała w tym szpitalu.
Pani, pani pracuje w szpitalu? O, proszę pani, to może pani by mi doradziła albo coś pomogła, bo mnie tu tak w krzyżu strasznie miał upie... O.
Ale ja jestem architektem, my tam modernizujemy ten szpital. Ale znam się na reiki.
Ręką? Mo, może być ręką. Pani patrz, patrz. O. O! O, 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 ojejku! O, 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 o.
Co tu się dzieje?
Żeby moja stara widziała, co ja tu widzę, to by nie chciała mnie widzieć. O! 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 Aj!
O, e, pana coś e, boli?
Nie? Nie, pro, proszę pani, nic, nic mnie, proszę pani, nie boli. Jeszcze nie jednego młodzieniaszka. Ujo!
Co mu się stało?
Nic, musi się przespać, bo miał nocną zmianę.
Dobranoc.
Cześć.
Kurde, Arek! Jezu, dobrze, że już jesteś. Pamiętasz, zawieziesz mnie na ten casting?
No pewnie.
To super. I nie podglądaj.
Słuchaj,
Hmm?
a dałabyś się potem zaprosić na kawę, co? Chciałbym, żeby znajomi mnie z tobą zobaczyli.
Nie no spoko, zrobię to dla ciebie. Ale proszę cię, nie nawal.
Mhm.
I nie podglądaj, odwracaj się.
Mhm. A wiesz, siądziemy sobie w tej kawiarence na rynku, nie? Ta, która ma takie ściany przeźroczyste. I będziemy sobie gadali.
No, czekaj, jak to gadali?
No wiesz, tak będziemy się mogli bliżej poznać. No bo wiesz, nie?
A czekaj, czekaj, ale co wiem?
Że ja wiem, że tobie to w ogóle teraz nie przychodzi przez myśl, ale że jak tak już napijesz się trochę kawy, jak będziemy sobie tak patrzyli prosto w oczy, to wiesz, to chyba, znaczy wiesz, ja tak myślę, nie?
Arek,
Mhm.
idź już grzać ten samochód, dobra?
Zaczęliśmy się spotykać, gdy został moim trenerem. Nie mówiłaś, że masz osobistego trenera.
Ja go.
Skrytykowałabyś mnie.
O kurczę. O kurczę. O kurczę. Oto miłość mojego życia. O.
Pomogło?
O. Przepraszam. Uratowałem pani życie.
Ach, nie ma sprawy.
Karol. Grzybek. Jestem.
A, a pan tu, przepraszam, z jakiego powodu koczuje?
Kaloryfer.
Aha.
E, szalenie atrakcyjnie pani wygląda w tych okularach, no. Za- zatkało mnie.
No, widziałam. Też się tak czuję po ośmiu lekcjach.
Pani uczy w szkole? O, ja do wielu szkół chodziłem, no ale gdyby chociaż w jednej uczyła taka osoba jak pani, to ja bym na pewno ją skończył.
No, na naukę nigdy nie jest za późno.
To ja może przyjdę do pani na lekcję?
No, dobrze. Znaczy, nie, nie, źle mnie pan zrozumiał. Ja, ja nie daję prywatnych lekcji. Zresztą proszę zająć się kaloryferem.
Dla pani wszystko! Oczywiście w granicach zdrowego rozsądku. No i gdzie się pani podziewa, kiedy ja potrzebuję pani pomocy?
A co, znowu coś pękło?
Moje serce. Chodzi mi o tę panią w okularach.
A zeznają pan?
No właśnie nie znam, chciałem nadrobić te zaległości. Ja mam słabość do kobiet w okularach.
Lepiej by było, gdyby miał pan słabość do kaloryferów.
Mężatka?
Niestety nie. Ona w ogóle nie lubi facetów. Dla niej liczy się tylko literatura. Może miałby pan szansę, gdyby występował pan w jakiejś książce.
Występuje.
W jakiej?
W telefonicznej pod G.
E, przecież to się nie liczy.
No ale może lubię jakieś kwiaty, no jakieś perfumy, no coś w tym stylu.
A właśnie, Basia lubi Stachurę.
To ja, ten niepokorny. Stachurski, no. Mm, słucham, słucham. Basia.
Nie, my na nią mówimy, panie profesorze.
Musi mieć masę energii, żeby uczyć w szkole. Ja zawsze podziwiałem takie silne kobiety.
O Jezu, to pewnie ten wariat. Błagam pana, błagam pana, niech mi pan pomoże spławić tego faceta.
Faceta?
No.
A, a pomoże mi pani spotkać się z profesorem? No.
Wszystko, wszystko, tylko niech mi pan pomoże, błagam.
No dobra. Niech się pani patrzy i uczy. To pan.
Dobry.
Dobry.
Zastałem Celinę?
Dużo pan zarabiasz?
Niespecjalnie, zawsze można więcej. A o co chodzi?
Siadaj pan. Utrzymanie trzech osób kosztuje.
Jakich trzech osób?
No, ona i bliźniaki i z panem to nawet cztery. Ja też na rencie.
Bliźniaki. Wie pan, my z Celinką jeszcze...
Panie! Ja nie pozwolę, żeby bliźniakom czegoś brakowało. Rozumiesz pan? Dzieci to jest nasz największy skarb.
Pan na pewno myśli o mnie i ona na pewno o mnie panu mówiła?
No dokładnie mnie pana opisała. Masz pan mieszkanie?
Czy ja mogę rozmawiać z Celiną?
A nie, poszła do brata. Odwiedzić go w areszcie. Poniosł chłopaka, pierdyknął listonosza.
Wie pan,
Tak?
to ja może skoczę do sklepu po kwiaty i jakąś flaszeczkę.
Dobry pomysł. Ja mam wszakże ten wszyty esperal, ale <laughs> poradzimy. No, taka, taka okazja, nowa twarz w rodzinie.
To ja zaraz wracam.
Chwileczkę. Jakby nie było w Łodzi. Może być alpaszka. Damy radę.
Jasne.
To ja czekam.
Zaraz wracam.
Czekam!
Wow! Był pan świetny, dziękuję panu, naprawdę.
No, dziękuję.
O, naprawdę nie wiem, jak się panu odwdzięczę.
No, ale ja tego nie robiłem dla wdzięczności, tylko w zamian za spotkanie z wiadomą osobą.
No dobra, pomyślimy, co się da zrobić. Może jakaś kolacja.
O, o, to, o to mi chodzi.
O Jezu, a ta czego chce? No, to ja idę.
Mel Gibson.
Co się dzieje?
I co?
No ja bym się tak nigdy nie ubrała. Taki obcisły, że widać ci wątrobę.
M- mnie się podoba.
No.
Będziemy trzymały za ciebie kciuki, no.
Przepraszam, słuchajcie, ja mam problem, bo cholera mi wysiadł akumulator, no. Ale Anka, mam nadzieję, że to nie wpłynie na naszą randkę, nie?
Randkę?
No. Anka się chce ze mną spotykać.
Zapomnij. Cholera, no ja teraz na postój taksówek muszę lecieć. Ja pierdolę.
Ty, to może ty, Barbaro, co? Poszlibyśmy razem do kawiarni. Do tej na rynku, wiesz, co ma takie przeźroczyste ściany, nie?
Prawdę mówiąc, to ja nawet nie wierzyłam, że to się uda panu naprawić.
No, muszę się przyznać pani, że, że ja też nie wierzyłem tak, ale... No są na świecie rzeczy, o których nie śniło się filozofom, a co dopiero <laughs> hydraulikom.
Fakt. Życie to jest teatr, jak pisał Stachura. Zna pan ten wiersz?
To jest Basi ulubiony poeta.
No, no, znam, oczywiście, że znam. Zresztą czytałem wszystko, co on, co on napisał. No muszę pani powiedzieć, że tak, tak mnie to poruszyło, że... No, nie, niewiele już pamiętam.
Nie, no ale tu się nie ma z czego śmiać. Właśnie tak działa prawdziwa poezja. I każdy wrażliwy człowiek może jej ulec. No, może z wyjątkiem twoich znajomych.
Ups. O, Basia. Matylda, wychodzimy. No dlaczego przecież jeszcze nic nie zjadłam? Chodź jutro zjesz. Idziemy. Przepraszam.
Mm.
Mogę zapalić?
E, tu się nie pali.
O. <laughs> To się nazywa rzucenie palenia, nie?
Strasznie pan ugodowy.
A nie, nie, to tylko dla pani, pani Basiu.
O, <laughs> nie, nie, no straszny z pana podrywacz. Ja jestem ciekawa, co by na to powiedziała pana żona. <laughs>
A ma... Nie, tak naprawdę to moja żona razem z teściową to są, są już daleko, bo yy, no, właściwie to my jesteśmy tuż przed rozwodem. Tak, no muszę pani powiedzieć, że ja jestem krok od wolności, dlatego pomyślałem sobie, że bardzo dobrze nam się rozmawia i że ja i pani moglibyśmy...
O.
O, to moja... Mo, moja komórka.
Halo? E, tak, słucham. A, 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 tak. To do pana.
To do mnie. Słucham. Yy, no, w, no właśnie, właśnie wychodziłem, no. Już yy, skończyłem, tak. Ale, no ale przecież nie znam tej pani, ja tu pracuję. Madziu, no ale po co mama zaraz? Po... Mama? Mama, ale... M- mamo, no ale nie denerwuj się zaraz, mamo. No, zaraz jestem, mam... Będę musiał się z panią pożegnać. Szara rzeczywistość wezwała mnie swoim potężnym, nieznoszącym sprzeciwu głosem.
Ale proszę się nie martwić. Życie ma też swoje dobre strony.
Szkoda tylko, że nie moje. Do widzenia pani.
Ale jak to? Już?
Do widzenia.
Do widzenia.
No i co?
No i? Żebyście słyszały głos jego żony. O! Ania, tak szybko?
Wyglądałam, jakbym się z choinki urwała, a najchudsza ważyła dwa razy tyle, co ja, bo to był casting dla grubych dziewczyn. Celina, ja cię zamorduję!
Uważaj na niego, dziewczyny, kolego, uważaj na niego. Uważaj na niego. Jest z metra cięty, prosto z pani wyjęty. Uważaj właśnie dlatego. Jego oczy marzące, jego usta drwiące.